Cześć Becia.
Dzień dobry.
Co my tu robimy?
A ja, słuchajcie, gotuję. U nas ta zupa się nazywała zalewajka.
Zalewajka ma dwa jajka.
Nie, nie, bez jajek.
No.
Bez jajek. Na zalewajkę jest przepis u mnie na kanale, także można sobie...
Podepnę.
Tak, podepniesz. No, pierwszy komentarz pod... My lubimy, co nie?
No, my lubimy z grzybkami.
Bardzo. Tak, zalewajkę bardzo lubimy. Dałam, słuchajcie, tu kości, no i oczywiście co musi być?
Czosneczek.
Czosneczku musi być dużo. O, już zaczyna rosnąć czosnek, widzę.
No.
Ale to co, tam, ten jeden miałam jeszcze tutaj na oknie, a resztę to już jest w lodówce, bo już zaczyna rosnąć. Ale to nic nie szkodzi. Różnie, ja czytałam później komentarze pod tą zalewajką, to niektórzy brali zakwasem takim z mąki żytniej, a u nas, no nie wiem, bynajmniej moja babcia tak robiła, że ona nie dawała zakwasu, ona po prostu zakwaszała octem.
No.
Dawało się mąkę, co nie? Można było to dać, czy najlepsza to była ta taka pszenna, ale taka jak do chleba, ta 600 chyba 50 czy 720, jakoś tak. No to tą mąką i później dawało się ten octu, no a wiem właśnie, bo ludzie właśnie mi pisali, że u nich też jakaś tam inaczej, chyba nawet w niektórych regionach inaczej się nazywała zupa i jak to się nazywa? I właśnie takim tym. Dobra, może być.
Kuleczki.
Kule, tak, ziele angielskie musi być, bynajmniej u nas właśnie zawsze było.
No.
No i musi też być liść laurowy. Tak to mam te piramidki smaku, ale tutaj się nie daje piramidki smaku. Po prostu zmieniłoby smak zupy. To fakt faktem, że ja też tu już troszkę po swojemu ją przyrządzam, co nie? Bo już też babci przepis też troszkę zmodyfikowałam, bo kiedyś nie było kości wędzonych. Robiło się to na boczku wędzonym albo na słoninie wędzonej, tak?
Mhm.
No i my lubimy oczywiście na... Dobra. Dwie, trzy, trzy.
3.
My lubimy na pikantnie. Dobrze, to dodam. Soli jeszcze dodawać nie będę, ale jeszcze sobie pokroję, słuchajcie, tak. Cebulę tu dodam, niech się gotuje.
Mhm.
Ona jak się rozgotuje, to ona mi tak fajnie zupę zagęści. A moja padła i leży.
<laughs> Maja leży.
Padła i leży.
O.
Jutro pójdzie do fryzjera, to będzie fajnie.
No a gdzie my dzisiaj byliśmy, pochwal się?
Byliśmy, słuchajcie, na Gryżycach.
Przeżyliśmy szok.
Tak, przeżyliśmy szok. Dziury takie, że normalnie...
Po plaży zostało wspomnienie.
Tak.
Dojechać tam nigdy w życiu, więcej już nie.
Masakra. Tak, ja już więcej razy tam nie pojadę.
Wcale się nie dziwię, że podmiejskie podziały nie.
Właśnie. <laughs> Pewnie, że tak.
Będziecie mieli film, ja zrobię film, to zobaczycie, co tam się dzieje.
No, u nas. No, oczywiście, a basenu nie ma. Basen przeżył wojnę, ale naszego burmistrza już nie przeżył.
No.
Koniec.
Także co, to dorzucisz do zupy?
Tak, można też na przykład nieraz czasami jak ten to daję tą cebulkę taką tą prażoną, co jest.
Mhm.
Ale niech się tak gotuje, to będzie ten, fajnie mi zagęści.
No i co?
Ona się rozgotuje, także.
Także co, widzimy jak się ugotują kości, tak?
Tak, tak.
No, to na razie. Co? Ugotowałaś mięsko?
Tak. To, co nie, widzowie twoi nie widzieli, to to, że jak wrzucam grzyby.
<laughs> Bo ty chyba dla mnie grzybki jakieś wrzuciłaś specjalne
<laughs> Właśnie.
z kropkami.
<laughs> Wyciągnę teraz te kości, co nie? No one tak dość dużo mięsa mają. Poobieram to mięso, wrzucę je z powrotem.
Powiedz, gdzie takie fajne mięso można kupić. Bo to już nie pierwszy raz.
Słuchajcie, bardzo, tak, bardzo dobre kości wędzone, bynajmniej ja tak uważam. Jedne z lepszych są w Dino. Ja w poniedziałek robiłam teraz ten, miałam hol zakupowy i ja właśnie kupiłam w Dino kości. I uważam, że to są po prostu jedne z takich lepszych, takich mięsnych kości. Chyba 2 albo 3 razy już kupowałam i ja kupuję całą paczkę.
Mhm.
To słuchajcie, tak.
Tak, bo wtedy nie przebierają, nie?
I naprawdę w tej paczce trafiły mi się naprawdę bardzo fajne kości. I mam na 3 razy na taką, na zupkę to można te kości dać do bigosu też, kapuśniak ugotować, kwaśnicę. Na wędzonych kościach ten, jak to się nazywa, fasolową, grochową zupę.
Mhm.
Podejrzewam, że nawet by chyba była dobra też krupnik na takich kosteczkach.
Ty uwielbiasz krupnik, nie?
Nie, ja nie lubię krupniku, ale mój mąż lubi. On by jadł krupnik. Będę musiała kiedyś się poświęcić i ugotować krupnik.
Nie, bo ja będę musiał go jeść cały. Przez tydzień.
Nie, to ja ugotuję ci malutki garnek.
Mhm.
Taki nie ten, żebyś miał mniejszy. Ja gotuję dużo zupy, dlatego że ja... Patrz, te kuleczki. Nie lubię tych kuleczek, jak one później mi latają.
Mhm.
Bo ja bardzo lubię zupę.
Sobie zjeść. O, i jeszcze tu jest kuleczka. Dobra. I co teraz tu włożę? Zanim obiorę mięso, to daję ziemniaczki, co nie?
Mhm.
No. O. No i ziemniaczki, i niech się gotuje dalej.
I co zrobisz z tym mięskiem?
Obiorę i tu wrzucę do zupy.
A, i też dorzucisz.
Tak, dorzucę do zupy.
I to wszystko.
No i zaklepię zaraz mąką i już. Doprawię do smaku, bo zobaczę, czy trzeba pieprzu, czy trzeba soli, co tam dodać. No i przede wszystkim, tak jak mówiłam, ja dodaję, zaklepuję mąką, taką przepalaną mąką, tak, moją przepalaną mąką i octem.
Mhm. Twoją? Mhm.
Tak doprawiam, no tak u nas się w domu.
Jak go bierzesz mięsko, ile będziesz gotować?
No teraz będę gotować do miękkości ziemniaków.
Aha.
Ziemniaki miękkie, daję mąkę z tym i daję ocet. Zresztą wszystko jest na moim kanale, cały przepis.
Mhm. I mięsko.
Co mięsko?
Dodajesz, czy nie?
No można dodać, a można sobie zjeść kości, no.
Aha, no dobra. Dobra.
Bo tu chodziło przede wszystkim o sam smak wędzonki.
A, dobra.
No.
Widzicie, jak się znam?
<laughs> No.
<laughs> Dobra.
A później ktoś mi mówi, że przepis jest za długi. No jak może być za długi, jak ktoś, kto nie gotuje, to nie ma zielonego pojęcia.
No. Linki do mąki i do zupy będą pod tym filmem.
Zupy? Tak, w pierwszym komentarzu.
W pierwszym komentarzu. Tak, żeby nie pytali, nie pisali, że nie wiedzą, jaki jest skład. Tam będzie link, tam będzie wszystko opisane.
Tak. Tak.
Także cóż, no. Na dzisiaj to wszystko.
Tak.
Żegnamy się.
Gotujcie zupę, bo pachnie ekstra.
I no. A jutro będzie... Co będzie?
Nie wiem.
Gryżyce?
A nie wiem nawet, co ty tam dasz.
Czy pojutrze? Zobaczymy, jak to mi się poukłada.
Tak. Ale codziennie filmik będzie.
Zawsze coś jest, no.
Tak.
Także trzymajcie się, na razie, do zobaczenia.
Do zobaczenia, kochani.
Pa, pa.
Pa, pa.